Ha, halo.
Halo, halo, dzień dobry Bartuś, jak zdrówko?
Byłem chory.
Ja wiem, ja wiem Bartuś, ja też trochę jestem, ale na głowę. <laughs>
Jak ja cię nie coachuję i nie dostajesz rajdów, to już ci się nie chce grać.
Nie, mi się po prostu przejadły troszeczkę, ale jak wracam, to mi się fajnie gra.
Przecież mówiłeś, że szachy zmieniły twoje życie.
No pewnie, na pewno trochę zmieniły. <clears throat>
Miałeś zrobić tatuaż z szachami.
No wywaliła się tatuażystka, to mi się dalej nie chciało szukać.
No ale przecież tatuażystów jest więcej niż mogłoby się wydawać. To chyba trochę głupia wymówka. O, no, dobrze ci idzie. To co z tym tatuażem?
Nie, nie robię, nie robię na razie.
Jestem gotów wesprzeć tę inicjatywę. Dobra.
G G.
Dobrze grałeś.
Ja pierdzielę.
Ja to zrobiłem tyle błędów, że...
Starałem się.
Okej, a kiedyś w ogóle będziesz robił ten tatuaż?
Nie, na razie nie.
Ale czy kiedyś będziesz robił?
Nie wiem, czy szachowy. Myślę, że kiedyś sobie zrobię.
Ale czemu nie szachowy? Obiecałeś szachowy.
Szczerze nie wiem, nie wiem.
No ale... <laughs> No,
No nie wiem, czy będę robił tatuaż, no serio.
no ale mówiłeś, że wiedziałeś, że wiesz.
No ale teraz już nie wiem.
<laughs> To troszkę nas oszukałeś wszystkich. A czemu się z tego wycofałeś pomysłu?
No bo mi się nie chce go robić.
Co to znaczy? Podobno teraz robisz tatuaż z Rafoniksem. Podmienił twoje życie. <laughs>
Pozdro, Sona, pozdro, pozdro.
Dlaczego mnie ignorujesz?
No bo nie chce mi się gadać o tatuażu. Chodzi o to, że nie mam pojęcia co w sprawie tatuażu.
Nie wiem.
Wiesz, o co chodzi?
No ale śmiesznie widz napisał, że teraz planujesz zrobić tatuaż z Rafoniksem i nie odpowiadasz nic. Tu można było poddymić, powiedzieć coś zabawnego.
No nie. No po prostu nie wiem, jaki teraz <laughs> tyle no.
<laughs> To jest słowo, które w twoim słowniku występuje jako przecinek. Czy jednak szachy nie odmieniły twojego życia? To, że odmieniły, chciałeś tatuaż, ale jednak nie chcesz i nie grasz już w te szachy.
No bo zmieniłem zdanie i mi się nie chce. Co mam więcej powiedzieć?
No to mówię, no to skoro zmieniłeś zdanie, to znaczy, że nie odmieniły.
Trochę na pewno.
No to co odmieniły? <laughs> Czemu nic nie mówisz? Zawsze tyle gadasz. <laughs>
Na partii się skupiam. A ty mi dupę zawracasz pytaniem, na które nie chcę odpowiadać.
Ale ja zapytałem, czy szachy w końcu zmieniły, czy nie zmieniły twojego <laughs> życia.
Nie wiem, no co mam ci powiedzieć? No kurwa mać.
Aż mi się przypomniał shot Arquela o prądzie. Widziałeś?
A k, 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 komu brak prądu? Szkoda. To znaczy?
Widzowi.
Ale który, który, co, jak?
A nic.
Ale kto?
Kur... Nie wiem, no! Nie wiem! Wyjebane mam to po prostu, kur...
To co? Co nie potrafi się kurwa być gadać wcześniej, no bo wikiem kurwa grając.
Ja pierdolę!
<coughs> No i to jest jeden do jednego sytuacja.
Mm. A zrobisz tatuaż ze mną? Chcę, żebyś na policzku miał moją ksywkę.
Na, po... Na policzku nie. Ja w ogóle nigdy nie chciałem mieć tatuażu.
A gdzie? Ja kiedyś chciałem, ale mnie jak wyceniła kobieta na ten, co mi się podobał, to zrezygnowałem.
A na ile to wyceniła?
osiem tysięcy.
To co ty chciałeś mieć wytatuowanego?
Całe przedramię. Chciałem mieć znak karmy, odwróconego wilka, nie takiego alfa wilka, jak każdy se tatuje, tylko takiego pasywnego obserwatora w otoczeniu kosmosu i z zegarem czasu.
Fa, ty, ja sobie to staram wyobrazić. To brzmi jak jakiś kolejna część Avengersów.
<laughs>
Nie no, popłaczę się, jak oglądam te szachy.
Pa, jak, jak, jaki zbudowałem cycek pionkowy.
Genialny jesteś. Tracisz tylko figurę.
Ale zdobywam gońca za konia teraz.
Dzień dobry.
Dobra, idziemy na Epal i znajdujemy laseczkę, którą będziesz koczał grać w szachy. Ja stawiam. Ja mam wrażenie, że ciebie się już niczego nie nauczy. Ty nie chcesz.
No nie wiem, dopiero co przyszliśmy na Discord. Po prostu gram sobie rozgrzewkowe dwie partie.
Tak, ale to nie, to nie jest jakieś hejterskie to, co powiedziałem. No tak się zastanowiłem chwilę i w sumie to chyba tak jest, co?
Nie wiem, no stary. Przychodzę, dawno nie graliśmy i, i co?
No ale to, to co powiedziałem złego? Po prostu stwierdzam, że wydaje mi się, że się więcej nie nauczysz, bo ci się nie chce, no i tyle.
Brakuje mi motywacji i tyle. I podniesienia na duchu. Raczej mnie tak nie podniosłeś.
Com i wszystko to jak krew w piach.
Wiesz, przychodzę z dobrym mindsetem i tak już średnio z tym mindsetem, nie?
Ale co ja powiedziałem, kurde, niemiłego nawet, bo nie rozumiem. Serio powiedziałem coś niemiłego?
Nie, nie powiedziałeś nie, nie, jakoś super czegoś innego. Dobra, nie chce mi się już. Ja spadam.
Ale że koniec streama? A, on wyszedł z Discorda. Ja nawet nie wiem, co mu powiedziałem. Przysięgam. Przecież byłem miły. Nawet nie powiedziałem słowem nic niemiłego.
Przychodzę z pozytywną myślą na szachy i, i już mi się totalnie nie chce.
Mam nadzieję, że jesteś z siebie dumny.
Nie no, on mi daje rajda. No ja nie wiem, co ja mam zrobić.
Nie pracować, a zarabiać.
Bruce ostatnio do mnie przyszedł i powiedział, że ma jakiegoś grzyba na penisie. Uspokoiłem go, że tak się kończy kutas.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Halo. Stary, wytłumaczysz, co tu zasło przed chwilą, tak w skrócie?
No, mówię, że ostatnio nie za dobrze ze mną i ledwo udaje mi się znaleźć motywację, żeby wstać, zrobić streamek. I jeśli ja, ja zagryzam zęby i próbuję z tym walczyć i podnieść choć, chociaż jeden procent na duchu, przychodzę do ciebie na Discord, wiesz, z dobrym podejściem, żeby kurwa, no dać radę, nie?
G B R. No.
Zrobić coś fajnego i słyszę, że e, już ci się pewnie nie chce, wyjebane w te szachy, tatuaże, e, jakieś sarkazmy, to po prostu ten jeden procent, który z siebie wykrzy- wykrzesałem, po prostu umiera.
sobie, rozumiesz? No naciskałeś akurat, no.
Na tatuaż? Kurwa, no przecież to było zabawne, że mówiłeś, że zrobisz i tyle, no i...
Ale, ale ten tatuaż, ale ten tatuaż to jest tam najmniejszy problem, ale no, że wiesz, ty i, i tak cię niczego nie nauczę, masz wyjebane coś tam. Kiedy ładuję ten jeden procent dobrego nastawienia i próbuję to pomnożyć, wyciągnąć sobie coś więcej, podnieść się na duchu, to no po prostu zabijesz to od razu, rozumiesz? A jak przeszedłem na Discorda, to mi te jeden procent, bo sam się podniosłem na duchu, mi po prostu
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Psycha siada mi, psycha siada, stary, mam tak mocną psychikę, ty nie wiesz, jaką ja mam mocną psychikę, facet, co ty mówisz, psycha siada, psycha siadała twojej matce.
zabrałeś, rozumiesz? Takim właśnie tekstem, że tak masz wyjebane, nie wiem, nie chce ci się, yy, nawet cokolwiek i tak dalej. Po prostu no, no co mam powiedzieć?
<laughs> Przepraszam, kurwa, film się włączył. Stary, no posłuchaj, jak jesteś w gorszej... <laughs> w gorszej poczu- samopoczuciu psychicznym, też tak miałem regularnie, to nie ma sensu odpalać streama i jeszcze wchodzić w trolling.
No dobra, ale jednak odpaliłem tego streama, próbowałem sam się podnieść na duchu i zrobić coś fajnego. No, no chodzi o to, że wiesz, ja bym cię próbował, wiesz, podnieść na duchu, jakbyś się chujowo czuł, tak?
Słuchaj, no chcesz, to mogę cię chwalić, no. To prawda jest taka, że ludzie cię lubią. Ludzie...
Ja wiem, ale to, że ktoś mnie lubi, nie, nie sprawi, że się poczuję lepiej. Moment na coś takiego.
Ej, dobra, dostałem mądry donate i w sumie to jest prawda. Masz gorszy moment w życiu, odbija ci się to na głowie, chciałeś ze mną spędzić miłe, miłe momenty, a tak się stało, że ja dzisiaj nie mam super humoru, żeby cię chwalić, pocieszać i brusić, tylko byłem normalny wobec ciebie, ale nie niemiły, tylko normalny. I akurat na mnie się odbiło i, i się wkurwiłeś. Policzyłeś na to, że ci poprawię humor. Stary, no jestem twoim kumplem, ale no na live'ie robimy content, no.
No liczyłem, że... No wiem, ale no nie content gnębienia mnie kurwa tatuażu.
Ale ja cię kurwa nie głębię, no co, głębienie z tatuaży miałeś, jeżeli to ci weszło na, na banie, to to już jest chuj.
Nie wiem.
Stary, no to nie miałem żadnych złych intencji w tych, jeżeli to odebrałeś jako gnębienie cię, to naprawdę jest z tobą źle i musisz iść do specjalisty. Po prostu powiedziałeś zabawne słowo, zrobię tatuaż, bo szachy odmieniły twoje życie, co jest w chuj prawdziwe, bo masz w szachy, tak powiedziałem i to było zabawne.
Wie pan, co znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Powinieneś mu
Miałem po pięć sześć koła na coachingu, pamiętasz?
No tak.
A wiesz, co się wydarzyło?
Co się wydarzyło?
Dokładnie to, co ci mówiłem w lutym. Pierdolną te liczby. Ja to wiedziałem już w lutym. Mówiłem, okej, może na razie będzie śmieszne, jak nie będziesz...
Ale ja już zaakceptowałem fakt, że teraz są gorsze liczby i chciałem po prostu miło spędzić z tobą czas na szachach, a nie słuchać, że to może całą prawdą mnie powiedz, wszystkie rzeczy, które źle zrobiłem, chujowo zrobiłem, nie dotrzymałem słowa, to w ogóle super będzie mi się spędzało czas.
Ale co powiedziałem niemiłego, kurwa? No, ale to nawet nie było punktowanie cię, tylko to jest naprawdę zabawne. Jakbyś popatrzył na to z perspektywy osoby trzeciej, to pomyśl, że...
Coś, co jest zabawne, coś, co jest zabawne dla ciebie, nie, nie musi być zabawne dla mnie.
No dobra, to co ciebie by bawiło? Naprawdę uważam...
Mamon.
Mnie bawi. Hm.
<laughs> No to kur... ty jebany hipokryto. Ty pierdolony hipokryto. A myślisz, że jego bawi to, że ludzie się naśmiewają z tego, że nie wiem, jest komendantem czy coś?
Nie, ale akurat, nie, ale akurat z nim mam ugadane, że możemy sobie dokuczać, więc bez przesady z tym
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a za...
Ty jesteś pierdolonym
hipokrytą.
Odnośnie
hipokrytą.
Tak jakby, no mówię, ja przyszedłem z dobrym nastawieniem, z dobrym mentalem na, na te lekcje szachowe wspólne, a zostałem tak jakby trochę przez ciebie z góry skreślony, że ja chcę coś jeszcze próbować, nie wiem, się rozwijać albo starać, albo
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
tatuaże zmieniły moje życie, dlatego zamierzam zrobić sobie szachy z motywem tatuażowym.
cokolwiek takiego. Z góry założyłeś, a, że mam wyjebane, już się niczego nigdy nie nauczysz. No, czy, czy jak uczeń usłyszy coś takiego od swojego tam y, osoby, która go uczy, to podnosi to na duchu? No tak średnio chyba, nie?
Podejrzewam, że gdybym uczył, no nie wiem, mojego kota, to byłaby szansa, że, nie wiem, nauczyłby się aportować szybciej na przykład, czy coś. Chodzi o to, że nie pokładasz w ogóle zaangażowania indywidualnego, gdzie ci mówiłem, że w pewnym momencie sam content coachowania cię cały czas się przeje, jeżeli nie robisz progresu. I mówiłem ci o tym bardzo dawno temu, no.
No to ja ci mówię, mi się przejadły po prostu szachy i potrzebowałem przerwy.
No to teraz przyszedłeś i dalej mówisz, że ci się nie chce grać. Z tego wynika i że dalej ci się przejadły, to...
Nie chć. Bar- bardzo mi się chciało grać i chciałem wrócić z pełną siłą, ale po prostu zdemotywowało mnie, że powiedzieli, że i tak mam wyjebane, że mi się nie chce i zaczęli szukać.
No to powinieneś pokazać, że jest inaczej, aniżeli być smutny. Gdybyś mi powiedział, że nie wiem, mam wyje...
No, no ale naprawdę, ale naprawdę chciałem to dzisiaj pokazać, ale nawet nie zaczęliśmy lekcji, ja już usłyszałem teksty, że mam wyjebane, mi się nie chce.
Chuj z treningiem, zapytaj się, czy kiedyś zrobił analizę dokładniejszą po
A chce ci się?
No, no chce mi się, no.
przegranej partii ok.
Naprawdę chcę. Jakby mi się nie chciało, to by nie było tej rozmowy. Tylko byśmy poszli na Epala i wyjebane by było.
No ale mogliśmy iść na Epala, bo ja nie chciałem kończyć streama twojego.
Chce mi się.
Stary, przysięgam, z tych wszystkich twoich k***a kolabo, które masz... A, pierdolę cię. Nie mam psychy. Naprawdę mam czyste intencje. I robię dla ciebie dobrze. I mnie popierdoli. Przysięgam, że chyba na mnie po prostu...
A czy ja, a czy ja kiedyś powiedziałem, że masz złe intencje?
Tak.
Ja nie.
Ja chyba muszę się teraz popłakać i wyłączyć streama, żeby pokazać, jak bardzo mnie to rusza.
Spokojnie.
Wiesz, to...
A, ale to, że miałem dzisiaj mniej widzów na szachach, to nie był dla mnie problem. Rozumiesz? To nie był dla mnie problem.
To co było problemem oprócz tego gorszego samopoczucia? Bo jeśli to jest...
Że, że mnie zdemotywowałeś do grania. To jest tak, jakbym na, na, nie, na, naprawdę bardzo chciał się nauczyć na gitarze. Tak mega, czegoś nowego, coś na gitarze z moim nauczycielem idę, on gram trzy minuty, wiesz co jebać, nie wiem, może pogramy na skrzypcach, tak się niczego nie nauczy.
Słuchaj, gramy osiem miesięcy razem, podpierdalasz figury w jednym ruchu na dziesięciominutowej partii. Mając cztery minuty na zegarku, dostajesz gdzieś tam na środku szachownicy maty, kurwa.
No ale miałem przerwę i mówiłem, że potrzebuję się rozgrzeć i zagrać parę partii.
Podwalasz hetmana w jednym ruchu, kurwa. To wszystko było, stary. I ja jakby ja na to patrzę i mówię, okej, to już było.
Trzy miesiące temu, ja rozumiem, masz przerwę, ale jak masz przerwę od pedałowania na rowerze, nie wiem, trzy miesiące jeździsz na rowerze, to wsiadasz na rower i się wpierdalasz do rzeki, czy, czy jak?
Co mam ci powiedzieć, stary? Nie wiem, może Remek mnie lepiej zna, może on, nie wiem, rozumie mój mózg.
Dobra, chodź Remigiusz, zapraszamy cię. E, może przyjdziemy wszyscy razem na Monkast i zobaczymy, co Remek o tym sądzi, bo jego zdanie będziesz reflektował mocniej, co?
O, halo, cześć, cześć, cześć.
Cześć Remek. Nie wiem, czy byłeś świadkiem początkowej sytuacji i z czego to się wywodzi, bo to w ogóle nie, nie było tak, jak teraz jest. Początek był troszkę inny.
A czy mojemu klientowi zostały postawione zarzuty jakieś?
Zostały.
Tak. Zasugerowałem w dosyć grzeczny sposób.
Nie powiedziałbym, że w dość grzeczny sposób, ale mów dalej.
No dobrze, to może poznajmy twoją wersję wydarzeń, co się dziś wydarzyło.
Jeśli uczeń przychodzi do nauczyciela, a nauczyciel mówi chuj w ciebie i tak się niczego nie nauczysz, to nie jest to zbytnio motywujące, nawet jak uczeń to totalny debil. Nie pomoże mu to.
A jeśli nauczyciel się stara, a uczeń ma totalnie w niego wyjebane i totalnie srana na, na niego, to jak się ma czuć nauczyciel?
Nie, uczeń, uczeń przyszedł z dobrym mentalem i z dobrymi chęciami i żeby się starać.
Jakbyś miał dobre chęci i dobry mental, to byś się rozgrzał przynajmniej przed y, przyjściem do X N-a, tylko po to, żeby on nie tracił czasu.
No chciałem się rozgrzeć z Bartkiem, tak? Po prostu pograć z Bartusiem i polecić y, lekcję, nie?
Zagrał ogólnie w pierwszą partię całkiem w porządku ze mną, mówiłem to. Natomiast drugą to poszła gorzej. No i tak doszedłem do wniosku, dobra, kurczę, w sumie to już nie nauczy cię, mam wrażenie, niczego. Dosłownie używając tych słów i powiedziałem, znajdziemy Epala, może pogramy z jakimiś laseczkami w szachy. No ale Bruce się zezłościł, wyłączył streama, a wcześniej ja zacząłem poddymiać tatuażem. Nie wiedziałem, że go to boli. I zapytałem, czy dalej zamierza zrobić tatuaż szachowy, który zmienił jego życie. Czy teraz raczej wytatuuje Rafoniksa. Nie widzę w tym nic złego. Natomiast nie wiedziałem, <laughs> nie wiedziałem, że ma gorsze samopoczucie. Rozumiesz?
No bez kitu, taka figura króla, nie? Która się rozpada, twarz Rafoniksa na przykład. O, co tym sądzisz, Bruce?
Nie wiem.
Nie no, masz zły humor po prostu, no ja uważam, że w ogóle jak się ma zły humor, to się nie powinno odpalać streama, no zacznijmy od tego, już będzie gitara.
Ja nie chcę robić przerwy od streamowania, tylko chcę po prostu wziąć na klatę to wszystko, ale no nie daję sobie rady, nie?
Dzień dobry. Jak chcesz brać na klatę, kurwa? Jak chcesz brać na klatę, ty płaczku z***any?
Dzięki za suba.
Ty widz ci coś napisze i ty mi na privie lecisz, piszesz, że cię widzowie nienawidzą i że masz gorszy kurwa e, okres. A jak ci mówię wprost, że jesteś w Lola, to mówisz, czemu mnie zaczepiasz, ha ha ha, for fun se gadasz, ja se tutaj chodzę tym chłopem z pojemnikiem na moczy, jest fajnie i zajebiście. Nawet się nie starasz w lolu, tak samo ma X N w szachach, no. Tak samo jak X N to bawiło, nie wiem, przez pierwsze dwa miesiące, jak ja stałem, na przykład grałem w lolu, to samo robiłeś, to było śmieszne, to już trzeci miesiąc mówię wprost, no jesteś giga chujowy, albo mnie trolujesz specjalnie. To jest inting. I musisz wziąć na klatę to, Nie, że widz się wyzywa od chujowych widzów, tylko że osrałeś szachy, wcześniej mówiąc, że szachy odmieniły twoje życie, nie grając przez trzy miesiące na off-streamie nic. Bo prawda jest taka, że jakbyś miał znowu tysiąc widzów na szachach, to byś włączył szachy.
Też tak uważam i ci to mówiłem, Bruce.
No, no coś w tym może być.
Kurwa, no i musiał to powiedzieć Remek, jak ja to mówiłem, to się zapierał na matkę, że nie.
No, ale z, za, zawsze, zawsze jest ta sama dyskusja, zawsze jest ta sama dyskusja, to nie ma znaczenia, co się powie, po prostu, ja nie wiem, no ja mam wrażenie, to jest w kółko Macieju. Ogólnie tak jest z ludźmi, no, o tym samym gadają, overall życie toczy się wokół tego samego, ale no to już jest lekko męczące, no. Jak chciałeś walić do świń, to było trzeba włączyć po prostu incognito moda. I tylko do siebie możesz mieć pretensje, bo ludzie to zawistne kurwy. Zobaczą tylko i wyłącznie jeden twój słaby punkt, to będą go abuzować do końca życia. I nic z tym się zrobić nie da, oprócz zbanowania, zbanowania widza.
Nie no, ale...
Czyli są z... nie rozumiem, słyszą twój głos i mówią tak, eee, znowu duo z Bruce'em. Są tak samo spi... jak ty, jak ja, jak X N.
Zaskoczyłeś mnie tą bezpośredniością, bo ja ubierałem w słowa bardzo grzecznie i tak mi się oberwało od Bruce'a. Ty na niego nakrzyczałeś i nic ci nie mówi.
A wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego? Bo Bruce w międzyczasie dostał jedzenie i po prostu zjadł.
Chyba byłeś głodny, Brusik, bo właśnie słyszałem, że wpierał, kiedy do niego mówiłeś.
Tak, był głodny. Był, był głodny. On był realnie głodny.
A to, to jak z niemowlakiem, k***a, który...
<laughs>
Nie, no bez jaj, no.
Nawet się pośmiechuję teraz.
No bo zjadłem i już mi trochę lepiej.
Elo, Ortiz.
Cześć, cześć, widzę, że jest dyskusja, panem posłuchać.
Ale ta dyskusja w ogóle naprawdę, to, to, bo to, jest, to wygląda, jakby to było wszystko wręcz normalnie ustawka i nagle mamy, kurczę, cztery osoby i gadamy o Bruce'ie.
To, to jest, jest, jest ustawka. Jest ustawka, jakby co. Jest to
Zupełnie...
Nie no, zjadłem i mi po prostu lepiej już.
ustawione.
Ej, to stary, to może ty zadbaj najpierw o piramidę Masłowa podstawowych wiesz, potrzeb człowieczych, fizjologicznych i dopiero potem zacznij streamować, no. Bardzo dużo osób memuje z twoich różnych zachowań, gdzie uważam niektóre są dla ciebie niewygodną łatką, a ja wspomniałem coś o pierdolonym tatuażu. Tatuażu, który nawet <laughs> no, nic złego nie ma w tym. Powiedziałem, że odmieniły twoje życie i się z tego nabijam, bo uważam, że już w ogóle masz w***ane w szachy i powiedziałem te dwie rzeczy. Dziwne jest, stary, że to do ciebie uderzyło. Tak tylko podsumowując.
No, no najbardziej mnie uderzyło, że mam wyjebane w szachy, bo jednak chciałem do nich...
No a nie masz?
To jest tak, jakbym miał, nie wiem, wstał z łóżka po, po pół roku, bo bym miał wyjebane, bo bym coś tam, wstaję, a ty mi nogę podkładasz. I
Ale co ja, k***a, co ja? Co ty mówisz? To tak jakbyś, to tak jakbyś się obudził rano, zesrany, obsrałeś gacie i ja mówię, kurczę, znowu się zesrałeś i ty masz do mnie pretensje o to. Rozumiesz? Odpocznie tydzień, wróci i będzie trzy razy lepszej formie, trzy razy więcej widzów, trzy razy więcej kaski, jeśli o to chodzi, wszystko mu odda.
Nie każdy może sobie zrobić.
jak próbuję sobie właśnie taką, nawet chciałbym tą przerwę zrobić, to nie, nie, nie mam za dużo słów typu Bruce, weź sobie te cztery dni, odpocznij.
Co ty pierdolisz, że dostałem zapalenia tęczówki, nie mogę na osiem dni na kompie się siedzieć, streamować, zrobiłem przerwę, a te chłopy mi na, napierają na off-streamie, że jestem z***em.
No.
Dobra, uwaga, nazwałem, yy, czekaj, tego screena zjeb. Chłop mi pisał tak, idiota pierdolony, śmieć widzów w dupie ma.
Kurwa zostawiła i przeliterował N-worda.
No dobra, i czy to jest w porządku, jak ktoś robi przerwę, bo jej naprawdę potrzebuje, bo choroba, bo nie, może żona w ciąży, czy ktoś naprawdę psychicznie się chujowo czuje? No to nie było dla ciebie na przykład, no chyba miłe, tak?
Żona w ciąży mówi.
Stary kurwa, ale to są widzowie!
Ale akurat uważam, że przejście do psychologa i przegadanie tego to jest akurat giga mądry pomysł.
No, nie no, planuję iść do psychologa.
Kobietę daj, ko...
No ale planujesz czy pójdziesz? Normalne jest.
Nie, ja nie, ja nie uważam, że psycholog to jakiś wstyd do niego iść, no na pewno by mi pomógł, nie?
Nie, nie, chodzi mi o słowo planuję. Bardziej słowo, wiesz, jakby planuję oznacza, że prawdopodobnie nie pójdziesz. Tylko gdzieś tam w głowie masz, że chcesz iść.
Mhm.
Masz się umówić i pójść. Nawet nie musisz iść, bo zaraz wszystko online można. Rozumiesz, że nie planuj, zrób to.
No to pójdę, pójdę.
<laughs> Jakoś nie wierzę. Ale, ale trzymam kciuki, coś się uda. Wiesz, bo się to dla twojego dobra tak naprawdę. Wiesz, jakby nikt o ciebie tak nie zadba jak ty sam. A nikt ci nie napisze, baw się dobrze.
To słuchaj, słuchaj, Aśka ma, Aśka takiego pluszaka, Aśka takiego pluszaka ma.
Wiem, wiem.
I na tym pluszaku jest napisane dzisiaj nie i po drugiej stronie dzisiaj tak, kochanie, nie? Chodzi o ruchania jak coś. I słuchaj, i słuchaj to. Weź sobie tak, takiego pluszaka kup i postaw na kamerce, to będziemy wiedzieli, kiedy cię można wkurzyć, a kiedy nie. I widzowie się na pewno dostosują jak coś.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Ja z Poznania, mogę polecić psychologa i psychiatrę, pozdrawiam z depresją.
Tylko musisz, musisz na opak robić. Bo jak będzie dzisiaj tak, to wtedy będą mniej.
Ale dojebany pomysł, zrób tak, Bruce, proszę.
Fajnie.
Kup se pluszaka, tylko nie kupuj jakiejś świnki pluszanej, tylko może coś, co nie będzie nacechowane.
No i po po chuj nawiązujesz do kur...
A właśnie też.
zoofilstwa.
Nie, nie po... Zobacz, ta łatka do ciebie wraca tak często, jak ktoś coś o tym przypomni, ale ty sam o tym przypominasz.
Mi świnki nie przeszkadzają, totalnie.
No my to wiemy.
Przeszkadza mi tylko...
Ale wy jesteście zjebani.
<laughs> No ale teraz mój, no teraz musiałem, no kurwa, był idealny moment, no
Over już nie może.
Mi nie przeszkadza, ale jak dużo ludzi, którzy tak pod górkę mi da, to no jest taki dzień, że w końcu no psycha mi...
przepraszam.
Wiesz, co się nazy- Wiesz, jak to się nazywa, Bruce?
No.
Konsekwencje. Wiele, wiele rzeczy jest, które po prostu prędzej czy później mają konsekwencje, to jest po prostu jedno z nich.
No, no rozumiem, rozumiem konsekwencje, ale ko- konsekwencje brzmi, jakbym był jakimś złym człowiekiem, nie?
Słuchaj, no i niestety nikt nie będzie się zagłębiał w to, czy jesteś, czy nie, tylko po prostu powierzchownie przeczytają, wiesz, no on podsyła to, bo takie ma kurde zajęcie, faktycznie nie jest normalne, ale jak nie on, to ktoś inny. Zawsze znajdą się ludzie, którzy to zrobią, bo ludzie to ch... Nie wszyscy.
Dobra, bo to się zamienia w, po- w podcast, który tobie pomaga, ale ostatecznie wydaje mi się, że Remek miał rację, że to się za każdym razem wygląda tak samo. Zarzucasz coś, obrażasz się, pod koniec przemyślasz swoje zachowanie, jest siedzenie jeszcze, to już w ogóle i przepraszasz i mówisz, że musisz nad sobą popracować.
Tak.
To co, gramy w te szachy?
No ale...
Ja pierdolę.
No, wiem.
No możemy zagrać, możemy zagrać. Uważam, że i tak z naszej trójki najmocniej przemawia do ciebie Remigiusz.
Dobra.
Ale uwaga, w tym wszystkim jest najbardziej niewygodny, bardziej niż ja. Bo ja czasami się stałem jak dziecko.
To ty gadasz, tyran.
Znaczy...
No wyobraźcie sobie, że macie ojca i, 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 i ma...
M P L S.
Nie, nie śmiej się, nie, Bartek, nie, on nie
No nie, no
Nie no...
chciał tego, no
chuj, no zabawne, dawaj, no.
No dobra, no dobra, bo ja nie mam ojca, tak?
było.
Ale powiedzmy, ja sobie... Wyobraźcie sobie, że macie ojca, tak? No i może podejść i dać wam taką lepę kurwa z uśmiechem, ogarnij dupę debilu, albo może przyjść z takim
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
A skąd to wie, jak się zachowuje ojciec?
zawiedzionym głosem, jakbyście byli najgorszym synem na świecie. No to która wersja ojca byłaby fajniejsza? No wiadomo, że ta pierwsza, tak? Wolę dostać ojcowską lepę niż lepę zawiedzenia. Jakbym był jakimś gorszym człowiekiem.
Pierdol się. Nic złego ci nie powiedziałem, nic niewygodnego. Masz gorszy okres, obraziłeś się i jeszcze mówisz, że Remek, który powiedział dużo więcej niewygodnych rzeczy, w tym wszystkim jest lepszy.
Prawda.
Ode mnie usłyszałeś konstruktywną krytykę, ale bez obraźliwych nawet przyimków.
Tutaj to też chyba też jakieś tutaj epitetów nie stosowałem.
Leciałeś grubo, bo ja na początku... Teraz też poleciałem grubo.
Co? Jak grubo leciałem?
No nie, nie, że grubo, po prostu użyłeś wulgaryzmu.
Co ty gadasz?
O, do tego chodzi, bo ja nawet widziałem, że...
A, przepraszam, no ale nie jestem tak oczytany.
Bru... Nic złego nie powiedziałem. Powiedziałem, kurde stary, ja mam wrażenie, że już ci niczego nie nauczę, bo...
No i to mi giga przykrość zrobiło, szczerze.
No k***a, ty mi nie, osiem miesięcy, stary, ja widzę, że masz niższy ranking niż pół roku temu, do chuj, no to, to, to wiesz, jesteś wizytówką jako też mój uczeń.
No, no ale, no tak, ale od ra...
Myślisz, że się nie starałem cię czegoś nauczyć, że to...
No dobra, ale dlaczego nie, nie weszliśmy z pełną parą?
Ej, ale faktycznie brzmi jak zawiedziony ojciec. Rzeczywiście brzmi raz.
Dobra, ale zr zróbcie, zróbcie challenge, ja mam pomysł na challenge'a.
Ale co kur... co jest o tym...
Bierzesz Menela z Warszawy, bierzesz Menela z Warszawy, yy, tak jakby dajesz mu mieszkanie, ciuchy, jedzenie i zobaczymy, czy da radę wbić więcej w trzy miesiące niż Bruce.
Ale nie, ja tylko mówię, tak to brzmi.
Takiego Menela po prostu.
Bezdomnemu?
Tak, bezdomnego.
Stary, no kurwa, to ja myślę, że wszystko zależy indywidualnie od człowieka, a Bruce dostał no, rekordowo, kurwa, osiem <laughs> miesięcy, ale w ogóle... I wiadomo, ostatnie dwa miesiące były przerwy, ale ta stagnacja to jest ogromny degres dla ciebie. Do tego grasz jakieś inne debiuty.
No,
Kurwa, ja cię tego nie uczyłem.
Najdorfa gram.
No, a kto ci tego kurwa uczył? Ja?
Michał,
Uczył cię kurwa Michał, Ola, Jasku, kto jeszcze?
Dawid,
Da- Dawid, ja.
Patryk, Igor.
Król Paweł. <laughs> Ja pierdolę. Ty miałeś ośmiu, ośmiu albo dziewięciu starych coachy, no.
Ja po prostu chcę fajnie spędzić czas, zagrać dobre szachy. Nieważne, czy miałem przerwę pięć miesięcy, sześć lat, czy dwadzieścia,
Dzień dobry.
Dzięki za...
czy, czy spadłem pięćset oczek, sto czy pięćdziesiąt, to totalnie nie, nie ma wpływ na mój mindset na dzisiaj.
Dobra, Remek, zagrasz w szachy z Bruce'em jedną partię?
Nie, nie. Nie, nienawidzę szachów.
Proszę, jedną partię. Proszę.
Nienawidzę szachów. Nie.
Proszę, jedną, no proszę.
Nie, kurwa, przepierdolę i będę się czuł źle z tym, rozumiesz? Nie, nic mi to nie daje.
<laughs>
Tak jakbym kurwa z minimajkiem wyszedł do ringu. No matter what, czy wygram, czy przegram, zawsze jest źle, no.
Kurwa. No nie wiem. Przekonałeś mnie. To chuj, Ortiz, dawaj. Zagrasz z Bruce'em?
Podtrzymuję. Podtrzymuję u, u opinię Overa plus y, muszę robić ważne rzeczy, odtworzyć coś na YouTubie, wiesz jak jest, zapierdol.
A ty masz streama?
No.
Kurwa, co jest?
Ja wiem sobie tak o. Zobaczcie, co się dzieje, bo oglądałem i tak jak gadacie, to mówię, a co sobie idę posłucham.
Tyle bezsensownych minut rozmowy, że aż jedzenie przyszło mi. Ciekawe.
Mm.
Ale nie no, uważam, over, że byłeś w tym wszystkim, nie wiem, dużo...
No, Remek miał inną tonację głosu w rozmowie.
Dobra, do ciebie to trzeba tak, zamknij p*** teraz, bo ja mówię.
No i tak jest git, a nie zamknij, bo takie, tak jest lepiej niż, wiesz co...
Zamknij k***a ryj, powiedziałem!
Nie, ale nie mów K-Worda na mnie.
Ej, ale w ogóle, <laughs> kurwa, Kawordu powiedziałeś, dobra, G G.
Aha.
Kurwa, Kaworda przypadkowo powiedziałem, to człowieku
No, ja,
Ej, to czekaj,
tydzień był.
dobra.
tego nie można, a można inne?
Nie no, stary, obraziłeś go!
<laughs> Ej. O, aha.
Obraziłeś go w sposób, wiesz...
To on jest jak ta dziwka, którą można zapiąć w dupę we wszystko, ale nie można całować w usta, tak?
No... Nie no, ale nie porównuj go do... Znaczy...
Znaczy, no nie, no to, to jest już bez porównania.
No...
Ej, nie no, bro, to nie, to, to, to chodzi ogólnie, nie?
O.
Kojarzysz. Dlaczego akurat K-Worda nie, a wszystko inne można?
Kiedyś mój najlepszy przyjaciel na mnie K-Worda powiedział, to się na niego obraziłem na pół roku.
Aha, serio.
No ale dlaczego?
No nie lubię, jak bliska osoba tak na mnie powie. Na Remka też byłem zły.
No dobra. To przepraszam, nie wiedziałem. To już będę wiedział.
Nie ma problemu.
A mo- jak można do ciebie mówić?
Może Bruce powinien spróbować jeszcze treningu usio, bo
No mów mi Alex, kurwa, nie jestem jakimś zwierzakiem do wyzywania.
Ej, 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 ej! Trzy miesiące mówiłeś, nie mów do mnie, Alex. Kto to pamięta? Kto to pamięta?
Nie, mówiłem, nie mów do mnie Olek.
A, dobra, dla mnie to jeden chuj.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Przepraszam.
Ja mogę z Brusikiem teraz.
Nie, nie, moja kulpa. Ja mówiłem, ja mówiłem e, faktycznie Olek, a ty mówiłeś, żeby Alex, powaliło mi się, bo chodzi o to, że jest komisarz Alex i właśnie dlatego mi się zakojarzyło, że ty nie chcesz Alex, bo to jest pies i mówiłem do ciebie Olek, a...
Mogę być komisarzem Aleksem, no.
<laughs>
<laughs> Komisarz. Który jest fajnie.
Komisarz. Dobra.
Mogę nawet zaczekać, kurwa. Mam pedigree tutaj. Uf.
Dobra, no to co? Yy, kryzys zażegnany, bawcie się dobrze.
No powiedzmy. No ja chcę się dobrze dzisiaj bawić.
No. To baw się dobrze, Alek.
No dobrze się baw, baw się dobrze. No i X M przestań go wyzywać, nie? Dobra, pa.
Dokładnie. I nie używaj Kawarda.
Siema.
Siema.
Siema.